Hejka kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu, a dzisiaj, słuchajcie, zabieramy Nasę do takiej salki eksploracyjnej. To jest taka sala psi figloraj węchowa, gdzie puszczacie psa i on sobie węszy, są tam jakieś różne egzotyczne zapachy, ale to pokażę Wam wszystko na miejscu, jak wygląda. Ja w ogóle o tej salce, ta salka nazywa się Trufla i jest w Łodzi. Dowiedziałam się od jednej z moich kursantek, która właśnie w tej salce już była, więc postanowiłam, że zobaczę, jak to wygląda, pokażę też Wam przy okazji. No i wybór psa nie był skomplikowany, bo Nasa ogólnie, jak wiecie, przez tą kontuzję nie trenuje agility, nie jeździ ze mną na zawody, na seminaria, więc ona ma najmniej w życiu takich eventów. Czy czuje się poszkodowana, nie sądzę, ale właśnie postanowiłam, że zabiorę dzisiaj ją, bo ona żadnych przeciwwskazań do takiej aktywności nie ma, więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Dojechaliśmy właśnie na miejsce, czekamy na swoją kolej, więc poopowiadam Wam jeszcze przy okazji. NASA już tam popiskuje w transporterze, bo wie, że gdzieś przyjechała. Jestem w ogóle bardzo ciekawa, jak ona się, słuchajcie, zachowa, dlatego że ona raczej jeździ na takie treningi, treningi, a tutaj w sumie nie będzie ćwiczyć, tylko będzie tak puszczana sama sobie. Dostałam też, właśnie, bo pytałam o tą salkę jakoś tydzień, półtora temu, dostałam dość szybko, mi się wydaje, termin i kontakt był bardzo fajny, dostałam też formularz, w tym formularzu były pytania właśnie o płeć, wiek, rasę, zachowanie i było też pytanie o smaczki, czy wyrażam właśnie zgodę, żeby pies na koniec tej sesji dostał smaczki i była tam właśnie e, taka, no nawet nie tabelka, tylko kilka właśnie takich okienek do zaznaczenia, które smaczki są dla mnie ok, więc fajnie, że w ogóle właśnie są sprawdzane takie alergie i że jest wyrażana zgoda, czy w ogóle pies te smaczki może dostać. Jeszcze dostałam później takie dopytanie, pewnie w kwestii tego, że podałam właśnie rasę Border Collie, czy będzie to problemem, jeżeli na sali będą piłeczki, czy NASA się przekieruje na piłeczki. Myślę, że się przekieruje, natomiast powiedziałam, że w ramach testu gdzieś tą piłeczkę możemy zobaczyć, zostawić i zobaczymy właśnie, jak NASA na nią zareaguje. Oczywiście nie obyło się bez komplikacji, słuchajcie, podjechaliśmy pod ten adres, już pani do nas zadzwoniła, że mamy wchodzić, że poprzedni piesek wyszedł. No i ja tak mówię, że którędy, bo tam napisała, że tam tylnym wejściem. No i ja mówię, jakim tylnym wejściem? Tutaj przy furtce? Ona mówi, jakiej furtce? No i powiedziała, że po nas wyjdzie, no i ja też powiedziałam, że podejdę pod ten numer, no i okazało się, że ani ona mnie nie widzi, ani ja jej nie widzę, a okazało się, że nie widzimy siebie, bo to nie ten adres. I pytacie, jak to możliwe, że to nie jest ten adres? To jest jakiś stary adres tego miejsca, czy tam ogólnie ich szkoły, który był podany na Instagramie, jest też podany na stronie, więc nie, żeby to była moja wina i żebym ja czegoś nie ogarnęła. Ja w sumie nie dostałam innego adresu, więc z założenia pojechałam właśnie pod tamten. No, ale na szczęście okazało się, już dostałam teraz nowy adres, pod który jedziemy i oczywiście musieliśmy zrobić jeszcze szybki postój na stacji, bo mamy rezerwę akurat teraz, jak jechaliśmy i jeszcze okazało się, że to nie ten adres, a mamy do przejechania no spory kawałek, bo to jest tak naprawdę z jednego końca Łodzi na drugą. Na szczęście jest już późno, bo jest po dziewiętnastej, więc nie ma korków, ale okazało się, że NASA jest ostatnia dzisiaj właśnie na tej salce, więc nie będzie problemu, żeby pani nas poczekała. Powiedziała, że poczeka, że bierze to na siebie, tak więc jedziemy do nowej miejscówki. Jechałaś? Poczekaj, jakie muszę cię zapiąć. No, super, chodź, stój.
Nie masz tremy? No no.
No i to jest taki czas dla niej. Ona sobie tutaj może robić, co chce.
Ale od razu powiem Ci, że byłam e, właśnie ciekawa, czy jak ona wejdzie, to w ogóle będzie zainteresowana, bo już ona najczęściej jeździ na treningi ze mną. No teraz trochę miała przerwę, bo ona w ogóle jest po kontuzji, a my trenujemy agility z wszystkimi psami.
Mhm. Mhm. Aha. No.
E, a ona miała złamany palec i ona w ogóle nie trenuje, ale cały czas ma tak, że jak gdzieś jedzie, to jest z takim nastawieniem, że jak już wychodzi z auta, a tutaj poszła jak złoto, <laughs> nawet się nie obejrzała.
Tak. No ale wiesz, czasem też są takie psiaki, które gdzieś tam trenują, że przychodzą i oczekują jakichś wskazówek, nie?
Tak, no właśnie tak, nie?
Że co będziemy robić. A to jest właśnie takie, że żadnych haseł nie wydajemy.
Nie, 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 nie. Migaj.
I ona sobie tutaj na, na spokojnie.
Olej ją, to ona sobie pójdzie, no.
No i mamy tu różne zapachy, bo zapachy takie zwierzaków, ale też jedzenia poukrywane.
Mhm.
Natomiast różnie też...
Okej, czyli to, co mi wysłałaś w formularzu, jest normalnie też już poukrywane, okej.
Tak, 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 tak. Tak. Są tu też takie troszkę większe właśnie gryzaczki, żeby sobie, no zobaczymy, bo nie będę tutaj mówić, gdzie są.
Mhm.
<laughs> Zobaczymy, czy, czy, czy odkryję, czy nie.
Znajdzie. Ona znajdzie. Jeżeli znajdzie, to na pewno zje.
Ale czasem, no, ale czasem też jest tak, że po prostu psiaki y, znajdują te smakołyki, ale nawet niekoniecznie chcą je zjadać, tylko po prostu te zapachy je interesują.
No. Mhm.
Tam też mamy, y, od, zostawiamy to otwarte.
Mhm.
Y, tam nie ma żadnych smakołyków, natomiast psiaki też wychodzą sobie tak y, przeczyścić trochę nozdrza się śmiejemy.
Zresetować.
<laughs> A ją wybrałaś z tej y, trójki czy czwórki?
Z piątki.
Z, z piątki.
Z piątki?
A, to, to nie jestem na bieżąco.
Ja właśnie ją wybrałam z piątki, dlatego że właśnie ona jest w kontuzji i ma złamany ten palec.
<laughs> Z piątki.
Próbowałam z nią kiedyś robić obie, ale to po prostu ja nie mam do tego cierpliwości.
Mhm. Mhm, mhm.
Eee, frisbee nie jestem fanką, więc to u mnie odpada. No a ona robi sobie takie tak rekreacyjnie, więc stwierdziłam, że wezmę ją właśnie dzisiaj z ciekawości.
Tak, i żeby dla niej taka aktywność dodatkowa nie była.
Tym bardziej, że ona też jest trochę bardziej nastawiona na nic nie robienie niż moje psy, które ciągle jeżdżą na treningi, ale widzę, że już jest odwróć wzrok.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Tak. Ja też udaję, że to nie widzę.
Tak. Więc coś jej nie pasuje, nie pasuje jej, wiesz, to, że została z tym sama. Mogę jej ewentualnie dać komendę taką zwalniającą na eksplorację, bo ona ma taką komendę, ale widzę, że już się...
Wiesz co, mo- możecie ewentualnie...
O, o coś zjadłam.
Mhm. To to.
Mhm.
Albo czasem y, można też się, wiesz, gdzieś przemieścić, że na przykład się chwilę tam przemieścicie i że ona tam wtedy pójdzie.
Tak, tak. I ona wtedy się wyluzuje, no. Mhm. Czyli właśnie o co chodzi w tej grze.
Mhm.
<laughs>
Szuka gdzieś tam coś nic nie ma.
Melduję, że znalazłam.
Mhm.
Piszczałka zafascynowała, no, jak jej zapiszczało.
Tak, tak, no. Że nagle taki.
Jej najwyżej dam gryzak.
Ale jak ty ją na tym skupisz, to ja wtedy wezmę tą matę i...
Ale śmierduchy. Ale śmierduchy.
Daję jej gdzieś tam na bok ten gryzak i wtedy weźmiemy tą matę.
Naska? Chodź, masz śmierducha.
No. Ojej, trochę pomogę z tym.
Śmierduch okej? To jak nie, to może masz coś takiego.
Zabierzemy.
No może jej myślę, że ona się ten... Nie, ona idzie z matą.
Idzie wpisywane. Ładość.
Gdzie jest mata?
Szuka jeszcze chwilę.
Szuka maty, no.
Mhm.
Cały czas szuka tej maty. Nie dowierza.
Była? Była i nie ma.
Mhm.
Wtedy aranżację, a dwa, no też, żeby no, dla psów im się miło kojarzyło, ale żeby no, miały tam czas też pomiędzy jedną a drugą i, i widać, że już wchodzą i już bardziej wiedzą wtedy, o co chodzi.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. No wiadomo.
No już takie są bardziej pewne siebie.
No.
Też na przykład były tak, że jak coś brały do pyska, to patrzyły na tych swoich opiekunów, czy mogę.
Czy można, no.
A teraz już właśnie dzisiaj też był taki psiaczek, że od razu tam nawet właśnie próbował się do pudełka dostać i tam nie ciągnął za sznurek, tylko miał swój sposób, że tam zaczął odrywać i to wszyscy tak, o wow, on pierwszy raz coś takiego w ogóle robi.
Mhm. O, woda znaleziona, tak.
O, super, przyszła się sama napić, też znalazłam, fajnie.
Masz więcej jelitków?
Przyjęło się. Przyjęło się, chyba smakowało.
Ten? Ten chyba ci smakował. Jelitko. Już nawet nie odchodzisz, no come on, to na dwa gryzy. Ja dać jeden, czy jeszcze raz?
No możesz jeść? Nie, możesz jej dać, to jest taka partia dla niej.
Dobra, dam jej jeszcze ten. To, to chyba też jest jelitko.
To jest też jelitko troszkę większe i to, co zostało, to są żołądki kurczęce.
Mhm. Dobra. Jelitko i przerwa. No i chociaż tak.
Zobaczymy, czy ona, czy ona po tym jelitku jeszcze coś tu się przekieruje, jeszcze będzie szła szukać, czy, czy już tak.
No bo widać, że już jest zmęczona, już coraz częściej przychodzi właśnie po ten pokarm. No. No to większe jelitko, słuchaj, na trzy gryzy miała.
Myśli. Nie.
Piła w tym jelitki.
O, pięknie.
Starczy, idziemy do domu.
Dzisiaj zrobię zdjęcie.
Pędzimy jeszcze, słuchajcie, do T K Maxxa, bo za piętnaście minut zamykają, a może <laughs> będą kurtki, bo akurat przejeżdżamy obok.
Takie może ala norweskie, coś takiego. To jest poza moim zainteresowaniem. Też są wiszelki. Tu jest jakaś kurtka. dwadzieścia pięć przeciwdeszczowa, o, nas wzywają. To nie nasz rozmiar. Tu jest jakaś kurtka, ale malutka, dwadzieścia chyba to jest rozmiar. Tak, już je na oczy nie rozpoznaję. To jest jakiś Trixie chyba. Więc niestety bieda edition i nie ma.
Przyjechaliśmy jeszcze do pit stopu, coś zjeść na szybko, bo ogólnie już na koniec tej salce burczało mi w brzuchu. W T K Maxie oczywiście nie udało mi się upolować kurtki, więc jak mi piszecie, że ich nie ma, to faktycznie ich nie ma, słuchajcie, bo ja chodzę i chodzę i chodzę i tak naprawdę na te wszystkie wizyty to udało mi się upolować dwie, a byłam już chyba z dziesięć razy i to też kwestia jest tego, że jeden T K Maxx mam bezpośrednio pod pracą, więc po prostu musicie próbować. Nasę zostawiłam w samochodzie, nawet nie wiem, czy tutaj można wchodzić z psem, ale ona już jest tak padnięta po tej wizycie na salce. E, jednak te czterdzieści pięć minut węszenia, gdzie wiecie, pies nie jest przyzwyczajony do bywania w aż takim natłoku zapachów, e, dało jej naprawdę w kość, ona już tam pod koniec się położyła w ogóle przy nas, więc została w samochodzie. Myślę, że naprawdę fajna atrakcja, nawet dla niej, gdzie ona jest takim pracusiem i zawsze polega na nas i przychodziła na początku właśnie po takie podpowiedzi, czy jej w ogóle wolno tam chodzić i węszyć, to wszystko sprawdzać, ale później jak się rozkręciła, to widać, że jej się bardzo podobało, szukała tych smaczków, była w ogóle zainteresowana i smaczkami, i zapachami, bo faktycznie tych zapachów było mnóstwo i w ogóle tych smaczków porozrzucanych też było mnóstwo. E, Damian się tam dopytywał, ile mniej więcej i ta pani powiedziała, że chyba około czterdziestu, więc naprawdę było czego szukać, więc no na pewno się tam nie nudziła. Ogólnie bardzo fajne miejsce, na pewno będę tam chciała wrócić, nie wiem jeszcze czy z Nasą, czy wezmę jakiegoś innego psa, ale to jest bardzo ciekawy temat właśnie, jeżeli nawet macie takiego psa, który jest szczeniakiem, jeszcze nie jest do końca ogarnięty, to tam sobie może swobodnie eksplorować. Ta salka jest zamknięta, e, drzwi też są właśnie zamykane, więc nie ma takiej sytuacji, że pies gdzieś sobie ucieknie. Plus też bardzo fajne jest to, że jest właśnie cały czas zostawione tu wyjście na korytarz, więc jak pies czuje się przebodźcowany, coś chce sobie wyjść na chwilę, złapać oddech, to też nie ma problemu, może się sam właśnie przenieść w takie bardziej spokojne miejsce.
Które zbliżają się wielkimi krokami albo takimi mniejszymi czyhają gdzieś tam na horyzoncie, może nawet przyjdą do nas do Łodzi wraz z nadejściem wiosny.
Jedziemy właśnie jeszcze do Lidla. Ja w ogóle, e, zawsze mam tak, że jak jadę na zakupy głodna, to wszystko mi pasuje i biorę wszystko i później tego nie jem. A jak jadę najedzona i teraz obstawiam, że też tak będzie, bo właśnie zjedliśmy w pit stopie, to nic mi nie smakuje, nie mam żadnej wizji na to, co będę jadła i znając życie, wejdę do tego Lidla, wyjdę z niczym, no ale już musimy jechać na jakieś podstawowe zakupy, już wszystko nam się pokończyło, chleba nie ma, nic nie ma, więc jedziemy na zakupy do Lidla.
No ale jako miłośnik kultury Japonii też sam interesuję się wieloma wydarzeniami, a jako że na tych wydarzeniach zawsze tłumy, zawsze bardzo wysoka frekwencja osób zainteresowanych właśnie poznawaniem kultury krajów kwitnącej wiśni, krajów
Przyjechaliśmy do Lidla, chociaż Damian mnie już namawiał, żebyśmy pojechali do Biedronki, bo jest przed dwudziestą drugą, a wszystkie Lidle oprócz właśnie tego jednego tutaj obok Manufaktury są do dwudziestej drugiej. A dlaczego ja nie chciałam jechać do Biedronki? Bo ja nienawidzę Biedronek. Jak ja mam przechodzić pomiędzy tymi paletami i żeby cokolwiek wyciągnąć, to trzeba gdzieś za te palety wchodzić i w ogóle jakiś taki bałagan zawsze panuje w tej Biedronce, że ja mam jakieś takie poczucie, że te produkty są, nie wiem, jakieś nieświeże albo jakiegoś gorszego sortu właśnie przez ten cały chaos, który tam panuje.
A to chore?
Dlaczego chore? <laughs> Co? Jak chore, poplamione jakieś?
Tak.
Tak jak powiedziałam, oczywiście się stało, weszłam do tego Lidla, nic mi nie pasowało, wręcz powiem Wam, że jedyne, o czym myślałam, to że zaraz z niego wyjdę, pojadę do domu i pójdę spać, bo oczywiście jeszcze po jedzeniu, a standardowo jak jecie gdzieś na mieście, to zawsze te porcje, no w większości lokali, no powiedzmy nie we wszystkich, są na tyle duże, że wychodzicie obżarci, szczególnie jak to jedzenie jest spoko. Więc już mi się tylko marzy, żeby iść spać. Oczywiście jeszcze muszę wrócić do domu i wyjść z psami, a powiem Wam, że u nas są teraz takie roztopy, że one wrócą całe czarne i ja już teraz myślę, co z tym zrobić, czy ja mam je myć w tej misce, czy po prostu wytrzeć je ręcznikiem, już sobie darować i chyba pójdę w tą drugą opcję. Tak więc Damian już wrócił, więc ja muszę kończyć, żeby go nie oślepiać światłem z lampy, więc z Wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnym vlogu.